Tak jak Samarytanie i Żydzi się nienawidzili. Wiadomo, że ludzie najczęściej nie, nie, nienawidzą się przez to, że się ojcowie czy dziadkowie mocno pokłócili i ta nienawiść jest przekazywana z pokolenia na pokolenie. Pamiętaj, żebyś im nigdy nie przebaczył, żebyś tam nie pozwolił im tą drogą chodzić, żebyś nigdy im nie pozwolił tą drogą jeździć. Bo ja z ich dziadkiem czy z ich ojcem, o tośmy się pokłócili, ma być po naszemu zawsze. I tak było nawet dużo bardziej między Żydami i Samarytanami. I ten Samarytanin, który przechodzi i widzi, nie patrzy na narodowość człowieka, nie pyta go o paszport, tylko lituje się z miłosierdzia, z takiego współczucia, że ten człowiek cierpi, że ten człowiek został zraniony, został pobity, że jest bliski śmierci. Może być też w kimś z nas taka postawa jak tego Samarytanina. Daj Boże, żeby w nas była taka postawa, że nie potrafię przejść obojętnie.